Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Arminius z tej strony. Zapraszam na kolejny mecz Ligi Total War Attila. Tym razem Liga Palatina i tym razem Would You Kindly pojawi się na kanale. Chyba nie było jeszcze jego meczu żadnego z Attili, raczej nie. I Would You Kindly <clears throat> gra dzisiaj przeciwko Traczowi. Zobaczymy, czy gracze jakieś zasady będą dzisiaj łamać. To teraz wiecie, mam takiego konika, żeby sprawdzać, czy zasady są <laughs> złamane. Dobra. Czym gra Would You Kindly? Would You Kindly gra Ostrogotami. I co on tutaj wziął? Pierwsza linia to zdrajcy z gockiej Palatiny, dwa oddziały i na środku pierwszej linii cztery oddziały elitarnych pikinierów ostrogockich. Druga linia to germańscy strzelcy razy 4. Trzecia linia to cztery oddziały zaprzysiężonych traków, no więc bardzo mocna piechota. I kawaleria to szlacheccy lansjerzy goccy i germańscy konni. Z drugiej strony tak samo. I królewscy Sajones to generał, czyli widzę, że troszeczkę tańszą kawalerię do walki w zwarciu wziął Would You Kindly, tak żeby sobie oszczędzić na piechotę. Co ma Traczu? Traczu ma no, taką dziwną mieszankę nordyckich mistrzów włóczni, wybranych wojowników, trzy oddziały i dwa oddziały nordyckiej brygady. Nie, jeden oddział nordyckiej brygady toporników i jeden oddział nordyckich toporników. Druga linia to nordyccy łucznicy. I dalej mamy wodza z wiernymi Gedricht oraz nordyckich pikinierów i kolejny oddział nordyckich mistrzów włóczni. Na prawej flance jest bohaterska jazda i sascy lansjerzy. Tutaj mamy bohaterską jazdę nordyckich konnych i saskich lansjerów. No i jeszcze jest oddział psów bojowych. No, tak by się to prezentowało. Mniej więcej. No dobra, zobaczymy. Gramy na mapie Brook, jeśli dobrze pamiętam nazwę tej mapy. No i zobaczymy, jak tutaj. No, ewidentnie ma lepsze strzelanie i ma front właściwie nie do przejścia Would You Kindly, więc jeżeli nie ma w odpowiedzi jakiegoś dobrego strzelania, którzy mogliby tych elitarnych, to te strzelające jednostki, które mógłby wziąć sobie Traczu, mogłyby, no powiedzmy, masakrować elitarnych pikinierów na dystans, no to kurczę, bardzo trudno będzie grać i ja bym właściwie tutaj od frontu się nie pchał. Ewentualnie, wiecie, rzucił pilum jakimś, rzucił toporkami i zawracał.
Tak żeby jakoś, zobaczcie, tych elitarnych pikinierów, którzy są no pewnie opancerzeni nieźle, po prostu orać. No ale cóż, germańscy strzelcy prowokują, bo już oni mają duży zasięg z tego co pamiętam. Tak jest. Zobaczcie, tutaj zasięg sięga. Więc no, musi podchodzić Traczu i ma troszeczkę sytuację nieciekawą, tym bardziej, że teren jest lekko nierówny, tak, to znaczy o tak z górki idzie ten teren tutaj na tej mapie, więc no Would You Kindly ma wiele atutów, które no na razie zapowiadają dla niego korzystny wynik tego konkretnego spotkania. Ale czy on będzie korzystny, to oczywiście zobaczymy niedługo. No i widzę, że wybrani wojownicy lecą na tych pikinierów. Zobaczmy. Rzucili te swoje oszczepy, tylko 3 modele i ja już bym się zatrzymał i uciekał i jeszcze jedną szarżę przypuścił. No zobaczcie. No wpadli od razu kilkanaście modeli. No nic z tego nie wyjdzie. Tu dochodzi do starcia na flance saskich lansjerów, a tutaj nordyckich konnych i germańskich konnych. Nordyccy konni chyba są lepsi niż germańscy konni, więc może tutaj na flance jakoś sobie poradzi Traczu. Tu podobnie do starcia kawalerii doszło. No i to jest teraz ten moment. Ten moment. Ja bym szybko tymi nordyckimi mistrzami włóczni ścigał kawalerię germańskich konnych i tutaj uderzał na pikinierów od tyłu bohaterską jazdą, bo naprawdę ten front jest po prostu, zobaczcie, jak wybrani wojownicy już są przeorani. Jeszcze zaprzysiężeni Trakowie dołączyli do tego całego cyrku, więc no kiepsko to widzę, jeśli chodzi o Sasów, powiem szczerze. Kiepsko. To się źle skończy moim zdaniem. <laughs> Bardzo źle się skończy. Myślę, że na poziomie buildu po prostu, tak? Zabrakło pikinierów u Sasów,
The men are broken and running for their lives.
więc właściwie no sytuacja bardzo, bardzo trudna. Zobaczcie. 115, 120, 110, 107 modeli. To jest tak dużo modeli, naprawdę. I że niczym nie zajechał tutaj Traczu. Widzimy, że kawalerię tutaj stracił
Our general has fallen.
Would You Kindly i teraz powinien właśnie tu już Traczu wjeżdżać, tutaj związać walką nordyckimi mistrzami włóczni pikinierów i potem jeszcze robić wjazd na pikinierów.
Our men flee the field of battle. Shameful display.
No ale to teraz to już za późno chyba, zbyt, zbyt źle się dzieje. Tu zobaczcie, flankowanie na nordyckich pikinierów ze strony zaprzysiężonych traków, no to jest też masakra.
Z tego co widzę. No i co najważniejsze, wódz z wiernymi Gedricht jest też zaatakowany przez dwa oddziały. Jeden oddział zaprzysiężonych i drugi oddział trackich wojowników. Więc kawalerii ma dużo, nie powiem, że nie, Traczu i powinien to wykorzystać tak, tak i tak przede wszystkim, żeby wspierać swego generała. Chyba będzie wykonana szarża, spójrzmy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, że tę szarżę wykonał. Traczu już powinien wycofywać się i kolejną szarżę zrobić, tak żeby generała sobie chociaż uratować, bo no czarno, czarno to widzę.
The men are broke. Their general is dead. A lethal blow.
No ale tu jeszcze zobaczcie, kolejny oddział zaprzysiężonych traków w liczbie 107 modeli. No naprawdę będzie trudno tutaj Traczowi cokolwiek zrobić. Tym bardziej, że germańscy strzelcy mogą sobie póki co jeszcze strzelać w miarę spokojnie. No teraz widzimy, że nadjeżdża do nich bohaterska jazda, ale już są przygotowani elitarni pikinierzy, więc no nie wiem. Tym bardziej, że wódz z wiernymi Gedricht no właściwie za chwilę skończy swój żywot. I co ciekawe, nie zauważyłem tego, ale generał Would You Kindly'ego też zginął. Czyli na flankach Traczu wygrał, ale niestety front, linia piechoty się mu posypała. No i to wskazuje teraz na to, że Would You Kindly ma ogromną przewagę i nawet kawaleria, której troszeczkę tam zostało, Traczowi nie pomogą mu. Nawet jeżeli będzie teraz zajeżdżał tych strzelców. To i tak, zobaczcie, są pikinierzy. Więc no, kiepsko, kiepsko. Przyspieszamy, bo to już właściwie wykończeniówka, już tu się nic wielkiego nie będzie działo. No i jest 1-0 dla Would You Kindly'ego. Druga bitwa. Antowie kontra Lachmidzi. A to ciekawe, bo jeszcze tutaj nie oglądaliśmy starć Słowian. No więc Antów, z tego co widzę, ma oczywiście Would You Kindly. No i co tu Antowie mają? Okej, dużo włóczni. Tak, doborowi tarczownicy razy 4, raz słowiańska szlachta włóczników. Dużo strzelania, słowiańscy myśliwi razy 4 i jeden oddział słowiańskich łuczników. Trzecia linia to mamy znowu słowiańską szlachtę włóczników razy 3, czyli łącznie 4 oddziały. I mamy toporników Peruna, 3 oddziały i do tego generałem jest Gwardia Wodza, też bardzo ciężka piechota z toporami. No i tu oczywiście mamy jeszcze trzech słowiańskich bojowników konnych, a więc jazdę harcowniczą do harasowania. Co ma Traczu? Traczu ma tak, zbrojnych na wielbłądach i Wadaj. Szkoda, że nie ma jakiejś lekkiej jazdy, która by mogła ścignąć tych harcowników. Główne siły to tak, pustynni włócznicy na flankach i w centrum pierwszej linii 3 oddziały Sanai, dwa oddziały Kuszytów z szotelami, jeden oddział Al-Rachrańskiej szlachty. Druga linia to pustynni łucznicy, trzecia linia to pustynni włócznicy razy 2, generał, czyli królewscy mistrzowie Radifu oraz Wadai, czy też Ładaj, ciężka jazda szturmowa. No dobra. Zobaczmy, jak na tych bagnach tutaj pójdzie. Mapa dosyć dobra dla Słowian, bo kawaleria na bagnach nie ma łatwo, ponieważ zobaczcie, poza tym głównym polem gry mamy właśnie mokradła z jednej i z drugiej strony, które spowalniają okropnie kawalerię aż o 50%. Więc zobaczcie, 50% traci na prędkości i na premii do szarży kawaleria, która wjedzie w te bagniste tereny, więc no bardzo ciekawe. Ja bym się w ogóle nie przejmował na miejscu Tracza tymi jednostkami, tylko po prostu jechał tu i się przebijał, nie zważając na te oddziały, bo one by i tak uciekały. A jak chciałbym je ścignąć, to jeden oddział bym posłał do ścigania, a resztą po prostu bym tutaj robił wjazdy. Oczywiście synchronizując to z tym, żeby piechota oczywiście uderzała w tym samym czasie. Tym bardziej, że włócznie, chociaż są ciężkie, to jakby Traczu miał jakieś dobre jednostki z bonusem do szarży, ja nie wiem, jak tam u Lachmidów to wygląda, no to tych Słowian można byłoby ładnie tu zmielić i się przebić na drugą linię. Tymczasem, no cóż, trucizna. Trucizna jest bardzo irytująca u Słowian, z tego względu, że ona sprawia, że od razu jednostki są wyczerpane, zmęczone, nie chce im się iść. Zobaczcie, jak wolno ta piechota idzie. I dodatkowo, chociaż sam ostrzał nie zadaje strat tych strzelców słowiańskich, to trucizna Już tak, z czasem ona postępuje i modele umierają w oddziale, więc trucizna jest nie dość, że spowalnia, obniża statystyki, to jeszcze powolutku, powolutku zabija z sekundy na sekundę kolejne modele w oddziałach i dlatego warto kontynuować ciągle i ciągle ten ostrzał i dopóki nie dobiegniemy, nie przebijemy się przez pierwszą linię albo nie wykosimy lepszym strzelaniem, a to nie jest akurat trudne, żeby lepszym strzelaniem wykosić słowiańskich myśliwych, dopóty oni będą sobie strzelać bezkarnie.
The men have broken and are fleeing!
O, tu zobaczmy, co się dzieje, jakieś zamieszanie. Widzę, że słowiańscy bojownicy dali się złapać. No i pięknie tutaj Traczu wygrywa walkę kawaleryjską. I to może być dobra wiadomość, żeby tu się przebić, ominąć bagniste tereny i przebić się na tyły Słowian. Pytanie tylko, czy ta piechota Lachmidów w ogóle da radę się przebić przez włócznie, bo pamiętajmy, włócznie są wypoczęte, pełni sił, pełni modeli. Jest to ciężka piechota z pancerzem, a jednak, no mówię, no Sanai czy jakieś inne kuszyci z szotelami są po prostu już tak do połowy zjechani, tak?
The men have thrown down their weapons and are fleeing!
Tutaj widzę, że Wadaj, no tak teraz się troszeczkę zagapił Traczu tą jednostką, a powinien ją tutaj o tu starać się gdzieś wjechać, ale widzę, że odpowiada już Would You Kindly słowiańską szlachtą włócznicy. No i tutaj tak, na tych bagnistych terenach rzecz jasna kawaleria no jest powolna, więc łatwo ją złapać. No nie wiem, no tu się ładnie przebił Traczu i teraz powinien uderzać na tych słowiańskich myśliwych, ale tutaj pamiętajcie, że jeszcze są topory i włócznie u Słowian, więc no nie będzie w ogóle łatwo. I tą stroną też musi się jak najbardziej przebijać szybko Traczu, póki może, bo lewą flankę, zobaczcie, ma właściwie straconą i tutaj spokojnie może się Would You Kindly bronić jeszcze. Nie wiem, wydaje mi się, że Lachmidzi przegrają to. Po prostu ostrzelani, wybrakowani. Co z tego, że walka kawaleryjska jest wygrana, skoro Słowianie kawalerią nie stoją. Słowianie stoją swoimi myśliwymi, zatrutymi strzałami i dosyć dobrą piechotą. Nie jest to piechota tak dobra może jak u różnych frakcji gockich czy nordyckich, no ale jednak na Lachmidów myślę, że całkiem wystarczające. Zbrojni na wielbłądach, zobaczcie, są ostrzeliwani przez tą truciznę, tracą modele, jadą powolnie, więc naprawdę coś tu się musi wydarzyć. No zobaczcie, jeszcze tak są wolni, że słowiańska szlachta ich złapała. Tu widzę jakaś szarża na toporników Peruna ze strony Tracza. No i dobrze, no ale Okej, tu widzę, że się stara zbrojnymi na wielbłądach przebić Traczu. I nie wiem, czy chce wjechać tu, tu. No bo tu to raczej nie. Okej, pustynni włócznicy już do słowiańskiej szlachty dobiegają. Ale kurczę, naprawdę, no jest teraz przewaga liczebna w piechocie ogromna ze strony Słowian. Owszem, tutaj zrobi teraz wjazd w końcu tymi zbrojnymi na wielbłądach Traczu, ale pytanie, czy to już nie jest za późno, tym bardziej, że tutaj Wadaj czy też Ładaj powinny się już szybko wycofać i tutaj wjechać. Nie należy zostawiać szturmowej kawalerii przede wszystkim długo w zwarciu, z prostego powodu. Kawaleria szturmowa nie ma super statystyk do walki w zwarciu, ona po prostu, jej siła polega na tym, żeby przypuścić szarżę, zrobić swoje tą szarżą, uciekać i starać się dalej gdzieś tam szarżować inne jednostki i je po prostu miażdżyć. Tu szarża królewskich mistrzów Radifu na toporników Peruna. O, Friendly Fire. Widzę, bo topornicy też dostali trucizny. No to akurat dobrze dla Tracza. No i tutaj zobaczcie, pustynni łucznicy zostali złapani przez doborowych tarczowników. Tak więc no, Słowianie już odnoszą potężne zwycięstwo. Myślę, raczej już tutaj nic Lachmidzi nie zrobią. Tak więc słowiańska siła.
The enemy are losing ground!
Tak jest. Ależ ta mapa bagna, kolorystyka i w ogóle, mówię, topografia, już kolejny raz to mówię, bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o tę mapę.
The men have thrown down their weapons and are fleeing!
Fajna mapka. Do takich piechotnych frakcji jak Słowianie, no jest bardzo dobra. Ogranicza mocno frakcje kawaleryjskie. I Słowianom daje dużo możliwości takiego grania właśnie na zasadzie prowokowanie myśliwymi, a potem bronienie się przed rushem czy jakimś natarciem z różnych stron. Tak więc spoko, spoko. Dla Would You Kindly'ego gratulacje zwycięstwa 2-0. Dla Tracza gratulacje, że chyba nie złamał zasad tym razem w meczu. No i że podjął rękawice z przeciwnikiem niełatwym. Przypomnijmy, Would You Kindly.
The enemy refuses to admit defeat!
Finalista TUF Cup, który z Bachusem się zmierzył w finale.
Their unit has rallied!
Tak więc niewąska persona, drodzy państwo. Tak jest. Tak więc cóż, no mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Do zobaczenia w następnych. Hej!